Witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na kanale M S M Scale Modeling. Dziś przygotowane koła i długo oczekiwany weathering kół. Pigmenty, które posłużyły na przygotowanie mieszanki na Bliski Wschód. Rubble, Middle East Dust, Airfield Dust i Sand. I tutaj mamy też pigment Dark Earth i Europe Earth. A dlaczego? Przekonacie się, jeżeli poczekacie mniej więcej do połowy odcinka. Farby olejne to również medium, z którego będziemy dzisiaj korzystać. I zaczynamy. Pierwsze koło, które ma nam symulować pojazd na Bliskim Wschodzie, amerykański bądź jakikolwiek inny, może być też Deutsches Afrika Korps. Tutaj opcji mamy bardzo wiele i zaczynamy od aplikacji tej mieszanki tych czterech pigmentów wcześniej wymienionych. Klasycznie tapując w bardzo podobny sposób jak w filmie dotyczącym brudzenia gąsienic, czy w filmie o T trzydzieści cztery, gdzie aplikowaliśmy pigmenty na wieżę. Także jak widzicie, te techniki wszędzie są takie same, troszeczkę różnią się detalami, ale zasadniczo metoda aplikacji jest taka sama, nic się nie zmienia. Może poza ostrością kamery, która troszeczkę wariuje, ale widzę, że myślę, że jesteście w stanie ogarnąć ogólny koncept. Jak widać, pigmenty fajnie się lokują w tych zakamarkach, w przestrzeniach, w bieżnik wchodzą. I co można też zauważyć, zmienia się, mimo tego, że powierzchnia nie jest trupiomatowa, jesteśmy w stanie tym pigmentom nadać przyczepność. One się wiążą z powierzchnią, pomalowaną powierzchnią zarówno opony, jak i samej felgi. I po raz kolejny, to na co zwracałem już uwagę, czyli warstwy. Kolejne warstwy, dodawanie, nakładanie pigmentów. Nie należy się tego bać. I proszę bardzo, fixer A K Interactive. Powtarzam, żeby nie było pytań i niedomówień. Używam aktualnie w tej chwili pigment fixera od A K Interactive, because, ponieważ taki właśnie w tej chwili mam. Natomiast fixer od Ammo, czy jakikolwiek fixer na bazie emalii będzie jak najbardziej wskazany.
Jak możecie zauważyć, w tej chwili aplikacja jest już bardziej celowana, nazwijmy to w ten sposób. Już nie nakładam pigmentów po całości, patrzę na to, co się wyraźnie dzieje i reaguję na to, dodając pigmenty tam, gdzie chcia-, chcę osiągnąć większe zagęszczenie kurzu, większe zagęszczenie tego piaskowego rezyduału, takie ładne słowo, żeby troszeczkę wzbogacić ten język stosowany na kanale. Ale jak widzicie, nakładanie kolejnych warstw buduje nam bardzo ciekawy efekt. I kolejne warstwy fiksera nakładane metodą specklingu potęgują ten efekt i umożliwiają nam nakładanie kolejnych warstw, które będą budowały końcową aparycję naszego koła w warunkach pustynnych, bliskowschodnich. Co możemy jeszcze zrobić? Co ja tutaj w tej chwili wykonuję, to używam sobie zwykłego patyczka do uszu i delikatnie oczyszczam boczną ścianę opony z takich bardziej agresywnych partykuł pigmentu w celu troszeczkę zblendowania i złagodzenia tego wyglądu. A dlaczego? To zobaczycie już za chwilę, kiedy zacznę aplikować na tak przygotowaną oponę farby olejne. Lecz nim to nastąpi, jeszcze jedna bardzo delikatna, bardzo precyzyjnie nałożona warstwa pigmentów i je też troszeczkę sobie zablendujemy i zabezpieczymy fikserem. Tak przygotowane koło będziemy mogli potraktować farbami olejnymi. Ale tak jak wspominałem, ostatnia dawka fiksera. Oczywiście każda aplikacja fiksera, po niej następuje wysuszanie suszarką. I tak przygotowane koło potraktujemy sobie farbami olejnymi. Ja używam do pracy z farbami olejnymi, przede wszystkim to są farby od M I G Productions Abteilung pięć zero dwa. Jak widzicie, przygotowałem je sobie wcześniej na paletce z tektury, żeby wciągnąć olej, żeby mieć do czynienia z czystym pigmentem i żeby ta farba szybciej schła, żeby było po prostu z nią łatwiej pracować. Jest to jedna z metod, które są bardzo polecane w przypadku pracy z farbami olejnymi.
I ta mieszanka tych trzech kolorów, czterech, taka mieszanka imitująca kurz, ja ją sobie w tej chwili nakładam na oponę w formie takich pasków. Oczywiście cały czas zwracam uwagę na to, żeby jednak kontrolować ilość farby i ilość thinnera. Thinner, którego ja używam, to jest Sansodor od Winsor and Newton. On ma bardzo fajne właściwości, bardzo wygodnie się blenduje farby olejne, stosując ten specyfik. Unikam osobiście specyfików firmy A K i Ammo, ich te bezwonne thinnery do farb olejnych i emalii w moim odczuciu nie są aż tak przyjazne, jak właśnie w tym wypadku produkt poświęcony stricte dla plastyków, dla ludzi malujących farbami olejnymi, bo tak naprawdę my tutaj malujemy używając farb olejnych, ale oczywiście wykorzystujemy ich właściwości. Tutaj używając takiego pędzelka ząbkowanego i zwykłego pędzla blenduję ten uzyskany efekt farb olejnych. Pracując z farbami olejnymi, musimy uzbroić się w cierpliwość. One może nie są aż tak szybkie jak pigmenty, natomiast y, zobaczcie, jaki fajny, ciekawy efekt można uzyskać, po, oczywiście po podsuszeniu, po tym y, zalokowaniu, zablokowaniu y, farby na powierzchni, na bocznej ścianie opony. I kolejna blenda. Y, to jest urok farb olejnych. Podsuszając je suszarką, one się dużo fajniej zachowują. Dużo łatwiej jest je wtedy blendować. I wracamy z pigmentami. To, o czym mówiłem, nie bójmy się mieszania farb olejnych z pigmentami. Nie bójmy się y, tych warstw nakładających się jedna na drugą. Jeżeli używamy suszarki, jeżeli podsuszamy poprzednią pracę, spokojnie możemy pracować z przeciwnym medium. Y, nazwijmy tutaj pigmenty medium suchym, a farby olejne medium mokrym. Y, ja tutaj pracuję, oczywiście to jest wszystko przyspieszone, natomiast ja tutaj nie robiłem żadnych przerw, nie czekałem dwadzieścia cztery godziny. Praktycznie to koło zostało wykonane w ciągu czterdziestu pięciu minut. I znowu wchodzimy ze speklingiem fixera, żeby troszeczkę sobie to utrwalić. Oczywiście zaraz sobie to podsuszymy suszarką i wracamy ze speklingiem, ale speklingiem z farb olejnych. Oczywiście przetestujemy sobie na boku, jakiej wielkości mamy sobie te kropeczki i aplikujemy. Aplikujemy randomowo na oponę. One mają różną transparentność, bo mamy tą farbę rozcieńczoną. Po podsuszeniu oczywiście sobie wszystko to możemy zblendować.
używając pędzelka z thinnerem bądź suchego pędzla, w zależności od tego, jaki chcemy uzyskać efekt. Zobaczcie, ja tutaj cały czas mam pełną kontrolę nad tym, co robię. Tu nic się nie dzieje przypadkowo, tu nie ma żadnej paniki. Tutaj wszystko możemy sobie spokojnie kontrolować i mamy pełną kontrolę nad tym, jak finalnie będzie wyglądało koło. A koniec końców, jeżeli coś nam nie wyjdzie, możemy dać więcej thinera, możemy zwyczajnie to zmyć i zacząć tak naprawdę od początku. Ale zauważcie, kontrola, jaką posiadamy nad efektem końcowym, jest bardzo duża. Tutaj nie ma nic, żadnego przypadku. Tu wszystko dzieje się spokojnie, z kontrolą. Przechodzimy do kolejnego koła, tym razem koło traktora. I tutaj tak naprawdę yy, robimy sobie taki troszeczkę filterek na początek z farb olejnych, żeby troszeczkę lepiej zblendować ten wcześniej przygotowany chipping, yy, który zrobiłem przy użyciu lakieru do włosów. I już jesteśmy z pigmentami. Nakładamy pigmenty. Nakładamy je w troszeczkę inny sposób, tym razem nakładając je w formie takiego w dużo większej objętości, z tego względu, że będziemy tutaj próbowali uzyskać efekt większej akumulacji błota, troszeczkę wilgotnego błota, ale jedno z pytań było takie od widzów w poprzednich odcinkach, czy faktycznie potrzebujemy aż sześciu czy siedmiu kolorów pigmentów, żeby uzyskać dobry efekt. I tutaj chciałem Wam pokazać, że nie jest to konieczne. Ja używam tutaj tylko dwóch kolorów. Jeden to jest od Ammo Europe Earth, czyli europejska ziemia, a drugi to jest Dark Earth, czyli ciemna ziemia, również od Ammo by Mick Jimenez. Tych dwóch kolorów tutaj tylko używam jako bazy, jako wyjściowego podejścia, jako wyjściowej teksturyzacji i nadania objętości efektom ziemnym, czy w postaci kurzu, czy też jakiejś większej akumulacji błota. Na razie kurzymy, zajmujemy się tą taką pierwszą, podstawową warstwą. Za chwilę będziemy budować objętość i będziemy dodawać efektów. I znowu nakrapiając pigmenty. Będziemy sobie powolutku budować objętość. Za chwilę przyjdziemy z fikserem i zastosujemy metodę, którą stosowaliśmy przy filmie o gąsienicach. Bardzo serdecznie zapraszam, wróćcie do niego, zobaczcie, jak to jest nakładane. Dodajemy sobie ten drugi, ciemniejszy pigment, tak żeby dodać troszeczkę zróżnicowania, żeby nie było monotonii. Ktoś tam uważał, że przecież błoto ma tylko jeden kolor. Owszem, faktycznie można się z tym w zupełności zgodzić, natomiast to, co się dzieje w rzeczywistości, nie zawsze będzie dobrze wyglądało na modelu i warto czasem te kolory przełamać, żeby uzyskać po prostu ciekawszy efekt. I teraz zobaczcie, nakładamy fixer dosyć obficie, używając napięcia powierzchniowego i efektu kapilarnego. Ten pigment fixer, on sobie wsiąknie w te nałożone przez nas pigmenty, które nałożyliśmy dosyć obficie. Oczywiście za chwilę użyjemy wspaniałego urządzenia, jakim jest suszarka, ale zanim to zrobimy, jeszcze troszeczkę skropimy to bardzo wilgotne w tej chwili od fixera koło pigmentami, żeby troszeczkę wspomóc. I po podsuszeniu mamy taki oto efekt. Nie wszędzie te pigmenty trafiły, ale już się tym zajmiemy, żeby, żeby uzyskać zdecydowanie bardziej realistyczny efekt. Jak widzicie, jest to proces dosyć mm, brudny, no nazwijmy rzeczy po imieniu, dlatego warto sobie położyć jakąś chusteczkę, żeby te pigmenty nie fruwały nam po całym warsztacie i żeby potem nie było zdziwienia, dlaczego inne modele są pobrudzone. I zobaczcie, znowu sobie blendujemy te pigmenty bardzo spokojnie, z pełną kontrolą. To już zaczyna wyglądać bardzo fajnie, z dużą ilością tekstur. No i co? I teraz tradycyjnie, używając specklingu, aplikujemy fixer, żeby sobie utrwalić to, co przed chwilą zrobiliśmy. I teraz zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. I teraz nakładamy sobie farbę olejną, znowu metodą specklingu, u-, stosując pełną różnorodność, i możemy zająć się tymi, tym ciemniejszym, bardziej wilgotnym błotem. I tutaj sobie musimy przemyśleć, gdzie chcemy to aplikować, w których miejscach. Musi mieć to jakiś logiczny sens. Najczęściej ta wilgoć jest w zakamarkach, ale też niekoniecznie ona będzie też na łączeniu opony z felgą. To jest koło traktoru, to jest potężna powierzchnia, to jest naprawdę duża kanwa, na której można sobie naprawdę, nazwijmy to, poszaleć.
Na razie nakładam te farby olejne w taki dosyć chaotyczny sposób, ale tutaj znowu nie ma to żadnego, nie, nie stanowi to żadnego problemu, ponieważ jak przejdziemy do blendowania, wszystko będzie można spokojnie sobie poblendować, bez zacieków, bez tidemarków. Zauważcie, że do tej pory jeszcze nie pojawił się problem tidemarków, mimo tego, że mieszamy medium suche z medium mokrym, używamy dosyć dużo thinera, który również teoretycznie powinien nam sprawić problem w postaci tych nieszczęsnych, niechcianych zacieków, szczególnie jeżeli łączymy farby olejne z pigmentami. Ale jednak okazuje się, że nie jest to problemem, wbrew obiegowej opinii, i można śmiało, swobodnie sobie pracować. Zauważcie, że ta praca jest jednak dosyć precyzyjna i ja dokładnie wiem, co w którym miejscu chcę zrobić, gdzie potrzebuję tej farby więcej, gdzie chcę jej mniej, gdzie chcę mieć większą przewagę pigmentów, gdzie chcę mieć ciemniejszy ton. I zauważcie, ja nie używam jednego koloru. Zobaczcie, jak często mieszam na środku palety różne własne, customowe odcienie tego błota, tej ziemi. Dzięki temu, że mam tyle różnych farb na palecie, mogę sobie na to pozwolić. Oczywiście możemy pracować na dwóch czy trzech kolorach, natomiast jeżeli chcemy faktycznie w pełni wykorzystać potencjał farb olejnych, mieszajmy te farby, nie używajmy pojedynczego koloru. Jeżeli ktoś tam na, zatytułował kolor Industrial Earth, no to nie używajmy tylko jego. Używajmy innych kolorów, mieszajmy je. I nie zapomnijcie o tym, żeby zasubskrybować mój kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!